Vanessa była jedną z bohaterów, których poznali Państwo 2 lata temu. To m.in. na rehabilitację jej i jej brata przeznaczone były pieniądze z 1% podatku. Pieniądze, które wpłynęły na konto Fundacji Słoneczko. To dzięki Państwa gestowi tym rodzinom było choć odrobinę łatwiej.
Dzięki temu moje dzieci mogły skorzystać z dofinansowania rehabilitacji czy zakupu leków, które są dosyć drogie, do pielęgnacji skóry atopowej.
A to dzięki zaangażowaniu zarówno fundacji, jak i telewizji Asta, do której niemalże codziennie napływają apele z prośbą o pomoc najbardziej potrzebującym. W miarę możliwości staramy się na nie odpowiadać.
Telewizja Asta stara się i jest być blisko swoich widzów i ich problemów. Każdy z nas zastanawia się, na co przeznaczyć 1% podatku. My postaramy się pomóc i wskazać grupę tą najbardziej potrzebującą, podopiecznych Fundacji Słoneczko, wskazać konkretne 10 osób, 10 problemów, 10 różnych przypadków, zaprezentować, no i przybliżyć Państwu to, dlaczego warto im pomóc.
A że faktycznie tak jest, potwierdzają liczby. Wpływy na konto po pierwszej edycji programu zaskoczyły nawet pracowników fundacji.
Efektem wspólnej akcji był wzrost przekazanych pieniędzy z 1% podatku w województwie wielkopolskim o 25%. Jest to bardzo dużo.
Finałem trwającej kilka tygodni akcji była wielka gala, podczas której poznaliśmy taneczne talenty wielu znanych nie tylko z pierwszych stron gazet, ale przede wszystkim z naszej telewizji osób. Pilnie trenowały one pod okiem mistrza.
Osoby nie widziały wcześniej, nie wiem, pani prokurator czy naszych posłów, naszych urzędników miejskich w takiej sytuacji, takiej, że tak powiem, no bardziej ludzkiej, ponieważ tańcząc na przykład rumbę otwieramy nasze serce, pokazujemy swoje uczucia.
I takich emocji i uczuć z pewnością nie zabraknie także w tańcach wykonywanych przez gwiazdy tegorocznej edycji. Wśród nich radny powiatowy i pilski przedsiębiorca Krzysztof Pabich, którego do wzięcia udziału w programie nie trzeba było namawiać. Zgodził się od razu. Od razu, jak tylko zgodziła się żona. Ma już pomysł na przekaz sceniczny.
Ja lubię tańczyć szybkie tańce, tak żeby trochę poruszać się na tym parkiecie. No, mam kondycję, nie ukrywam, że trochę biegam, więc ta kondycja jest i chciałbym dużo poruszać się na scenie. Nie chciałbym wolnego tańca, raczej coś szybkiego.
Czy się uda i rzeczywiście zobaczymy Krzysztofa Pabicha w ognistym i dynamicznym tańcu, okaże się już 3 kwietnia podczas wielkiej gali podsumowującej projekt Mały procent, duża sprawa. Na parkiecie zobaczymy również Grzegorza Peksę, Krzysztofa Wyrwę, Ryszarda Standio oraz Katarzynę Stokłosę. Wieczór umili także występ Bizona i jego młodych podopiecznych, a także zespołu Na Górze. Ale wcześniej poznamy historię bohaterów drugiej edycji akcji. Jako pierwszą, już 7 marca, uśmiechniętą Klaudię.